Hej, cześć, witajcie, to jest ZWK, to jest kolejny odcinek z The Binding of Isaac Repentance i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie Greed Moda Kane'em. Może być Kane. Tak jak planowałem parę odcinków temu. W ogóle zorientowałem się, oglądałem ten odcinek, co był nie ten poprzedni, tylko ten, co był tam powiedzmy dwa odcinki temu, co szliśmy na Beasta i <laughs> tam pierwszy przedmiot, który podniosłem, to był Sinus Infection. Ja tego nie zauważyłem, ale to było całkiem zabawne, biorąc pod uwagę to, że jestem teraz chory i mam katar. Okej, Lazy Madman, spoko. Nie widzimy twojego zdrowia, ale to nic, jest ok, w porządku. Dostaliśmy Synthol na start, co mi się bardzo podoba, ponieważ z mnożnikiem, o kurde, <laughs> dobra, to są czarne muchy i tak. Z mnożnikiem, jaki Kane dostaje na start, to naprawdę wygląda to spoko. Nasz damage, mamy już 6 obrażeń na pierwszym piętrze, co oczywiście jest bardzo pozytywną sytuacją tutaj dla mnie, ponieważ te początkowe fale są zawsze najgorsze, szczerze mówiąc. Oj, no właśnie, ponieważ dużo przeciwników się stakuje na sobie i trzeba się z tym troszkę pomęczyć jednak mimo wszystko. A tak to no, jeżeli mamy spoko, spoko damage stat, no to pójdzie nam to zdecydowanie troszkę szybciej. No, one-shotowanie już tam muszek i jakiś tam kupek i tak dalej. Zdecydowanie fajna sprawa. Dobra. Kupimy sobie grzybka, kupimy sobie grzybka. Kusi mnie ta karta, ale nie będę jej brał, ponieważ mamy booster packa. Ace of Clubs, ok, Justice, Justice sobie popniemy. Dobra, mamy tak, Temperance, ok, The Lovers, Strength. Dobra, Lovers sobie wezmę, popnę sobie tutaj i wejdziemy sobie do Curse Roomu. Ok, spoko, spoko. Temperance mogę sobie popnąć. A no tak, bo <laughs> tutaj się respi tylko ziomeczek. No to nie, no to nie tak. Dobra, pójdziemy sobie na bossa. Kurde, Ace of... Źle to zrobiłem. Strength sobie chciałem wziąć na bossa, a Strength sobie weźmiemy na falę z diabłem, a Ace of Clubs sobie zabierzemy na następne piętro. Z tego względu, że zdobędziemy trochę bomb z przeciwników. Bossów i tak nie zamienimy w bomby, a no tylko wiadomo, będę musiał uważać, żeby będę musiał się upewnić, że podnoszę najpierw, że podniosę, zanim popnę kartę, to że podniosłem wszystkie monetki, bo później może być problem tego typu, że Że monety zamienią nam się w bombę, a tego byśmy nie chcieli. Wiadomo, Greed Mode się na monetach opiera jednak. Dobra. No, gurglingi nie są dużym problemem, jak się ma taki damage. Jak jeszcze Little Horn nam tu pomaga respiąc bomby. Natomiast sam Little Horn też nie jest jakiś bardzo problematyczny, ale na pewno kwestia tego, że jest... O fuck. Kwestia tego, że jesteśmy w dużym pokoju, sprawia, że jest delikatnie trudniejszy niż zwykle. Cholera. Tak nie chciałem. Dobra, zrobimy tak w takim razie. Nie chciałem tego jeszcze aktywować. Ale zrespił, widzę, że się zrespił tutaj z dużą ilością przeciwników, więc zbombujemy sobie go, żeby nam to poszło delikatnie szybciej. I biorąc pod uwagę to, że nie mamy żadnych soul heartów, to idziemy sobie dzisiaj pod Angel Roomy ponownie. Jakoś tam Angel Roomy właśnie na Greed Mode lepiej mi siadają, szczerze mówiąc. I tu możemy sobie oczywiście wysadzić skrzynkę, sobie otworzyć, ponieważ mamy ją za darmo. Dobra. Ile tu mamy serduszek? 2, 3. Ok, to zrobimy sobie tak. Mamy na pewno full health, mamy full health. Dobra, czyli tak raz, dwa. Podnosimy. Raz, dwa. Ok. Raz. Ok, i dostaliśmy adrenalinę. No jest ok. Nie jest to nic niesamowitego, ale jest spoczko. Tu sobie zajrzymy, czy nie ma przypadkiem Secret Roomu. Nie ma. Lazy Madmana nie chcemy, ponieważ mamy lepszy trinket. Dobra. Ok, tu mamy jakiś tam kamień z X-em. I Secret Room. I Soul Heart. I Hangmana, żeby sobie móc tutaj zajrzeć, ale Temperance. Nic ciekawego. A jednak coś ciekawego, ponieważ mamy tutaj raz, dwa, raz, dwa, ponieważ możemy się zbić tak o. Ok, i mamy Loki's Horns. Nic niesamowitego, ale też nic złego. Piguła, health up, wszystkie piguły są pozytywne, ponieważ gramy Cane'em, więc warto z tego faktu korzystać. Strength, spoczko. I lecimy sobie dalej. Naprawdę ok, pierwsze piętro. Tak, bez jakichś fajerwerek, ale naprawdę solidnie. Sapper, ok. Dobra, ciebie sobie weźmiemy, chociaż jesteś taki se. Dobra, mamy plecak. Plecaka. Plecak nie jest tutaj priorytetem, ponieważ i tak nie mamy na tyle. Kurde, no nie ma Reroll Machina i nie ma tu też nic za bardzo, co mnie interesowało. Klucze mam, więc po prostu lecimy. Popniemy sobie Strengtha, spróbujemy wszystkie fale tutaj sklirować naraz.
Razem z bossami. Mamy też Bursting Sacka, więc pająki są wobec nas neutralne, co jest bardzo fajną, fajną sprawą w tym przypadku. Ponieważ, jak wiadomo, z pająkami potrafią być problemy. Ok, host. No, ta karta naprawdę, naprawdę nam tutaj pomogła dosyć mocno. Strength jest jedną zdecydowanie z lepszych kart. Ok. Dobra. Podnosimy sobie pieniążki. Lecimy na bossa. Dingle. W porządku. Jakoś zauważyłem, że na Greed Mode czasami się zdarza tak, że są bossy po prostu z niższych pięter. Dingle się normalnie na cavesach nie respi. Ale tu już mamy Pipa, czyli normalnego bossa. Tam Pip już jest na swoim miejscu, że tak powiem. Okej. No i dobra. I idziemy na nasz Angel Room. Blighted Ovum dwa razy. Nie ma się czego bać. Jeden z prostszych tutaj bossów, jakie mogę nam się dostać. Co prawda jest ich dwóch, ale nie było z nim problemu. Okej, to mi się podoba, biorąc pod uwagę nasz trinket. Dobra, tu już nam się wymaksowało. Dobra. I kolejne dodatkowe zdrowie. Zbierzemy sobie te soul hearty. A w zasadzie jednego tylko powinienem był zebrać. Dobra. Tu nie będę, tak jak mówiłem, nie będę tu nic kupował, ponieważ nie ma tu nic ciekawego. Zrobimy sobie tak i nawet możemy sobie zrobić tak. Okej. Lucky Rocka nie. Chociaż wiecie co, ja sobie go wezmę i poodpakowywujemy sobie trochę kamieni. Nie wiem, jakie to są szanse na Greed Mode. No, chyba nie za duże. Muszę znaleźć jakiś większą kubkę. <laughs> Kubka. It's funny because I said kubka. Dobra. Nie ma co, nie ma bomb i lecimy dalej. Nie, jednak tak jakbyśmy mieli IPKK, to jak najbardziej ten Lucky Rock by oddał dużo bardziej, ale na Scapular słabo. Cube of Meat również słabo. A tu jest Arki. <laughs> Tu jest Arki, którego ja nie kupię. Kane, czemu tańczysz, debilu jebany? Ty idioto. Nic ci to nie da. Ziomeczku. Ziomeczku, ten przedmiot jest useless. Przestań tańczyć.
Chyba że uzbieramy. <laughs> Nie wydaje mi się, żeby była na to szansa spora, więc chyba po prostu walniemy sobie rola, nie wiem. A to by fajnie było otworzyć tą skrzynkę. Dobra, rolujemy, nie ma co. Niby spoko opcja, ale nic z tego nie będzie. Dobra, mam ski, zajebiście. Mid zajebiście, weźmiemy sobie bombkę. Weźmiemy sobie bombkę, żeby otworzyć tą skrzynkę, ponieważ mamy mamski, więc dostajemy dużo rzeczy z niej. No, okej. Daczki, <laughs> spoko. Złoty klucz, okej. Rune shard, kopniemy go sobie tutaj. Pagalas, okej. No i dobra, lecimy dalej. Szkoda trochę tego arki, ale no mówię, jedyna opcja, żeby tutaj uzbierać faktycznie 99 coinów, to by było chyba zdobycie, znalezienie jakimś cudem Two of Diamonds, co nie jest możliwe chwilowo. Dobra. W sumie pozostawiłbym ich przy życiu, żebym może postrzelał w jakichś przeciwników, ale te wizy, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra. Okej. Spokojnie, spokojnie. No, come on. Guy. Guy. No to już się robi groźnie. Te nasze tutaj braki, jeśli chodzi o dobre przedmioty w treasure roomach, trochę nam zaczynają doskwierać. No bo jak widzicie, jednak dostajemy, że tak powiem, może nie wpierdol, ale nie no, w sumie trzy serduszka straciłem, <laughs> można powiedzieć, że jest to trochę wpierdol. Chociaż no, dwa przez Curse Room. Znaczy dwa hity przez Curse Room, czyli jedno serduszko. Więc może nie jest wcale aż tak źle. Dobra. Został nam Isaac. Dobra. Fajnie, fajnie. Weźmiemy sobie Torn Photo. I pigułę. Balls. No, nie powiedziało. Bez sensu. No oczywiście. Najgorszy atak na sam początek. Ty no, co ty? Braciaka wyciągasz.
Jeden na jeden się boi. O, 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 a ty mu zrobisz krzywdę. Forsaken. Walnij Brimstone'a. No nie wiem, czy ten wariant może w ogóle walić Brimstone'em, ale powinien móc. Powinien ładnie wyczyścić to pomieszczenie, jeśli tak się stanie faktycznie. A może ten nie wali Brimstone'em? Nie wiem. Szczerze mówiąc, nie jestem jakimś tam ekspertem od wariantów każdego bossa możliwego. No, fuck. Dobra, po prostu ubijemy ich ten. <laughs> Liczyłem na jakiegoś tam... Na Bromstena, ale się nie udało. Dobra. No, come on. Come on. No, dawaj, dawaj. Okej. Fajnie, fajnie. 10 monet, nic nie kupię. Trudno. Chyba że pigułę. Ale nie chcę piguły. Okej. Czy wy się możecie nawzajem atakować? Chyba nie. A, chyba nie. Ała. Musi być was tak dużo. No, ja pierdzielę. Wow, tego ataku nie znałem. Nie wiedziałem, że one mogą tak celować, powiedzmy. Ej, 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 ej. Ej, that's not very nice. Come on. Nie macie chillu w ogóle. Ale potrzebny mi jest ten Angel bądź Devil Room, więc... Kurde, jakby one się mogły same nawzajem atakować. Te chill z tym Brimstone'em. Przynajmniej w miarę są obite porówno. Ała. Zazwyczaj <laughs> dostaję bardzo dużo obrażeń, ale to dlatego, że zazwyczaj walka z tym bossem mi tyle nie zajmuje. Akurat teraz dwie zmadowane. Okej. I ty masz oczywiście najwięcej HP. Dobra. Mamy Devil Room tym razem. No, z dwoma w sumie nie najgorszymi przedmiotami. I Soul Heartem. Dobra, porzucamy Angel Roomy w takim razie. I lecimy dalej. No, liczyłem co prawda na jakieś tutaj skrzynki, ale jednak nic nie mogę podnieść stąd. Dobra. Zrobimy sobie tutaj Ankh. Bez sensu. Właśnie to sobie zamkniemy w ogóle. Bez sensu kompletnie. I znowu bez... No dobra, range ok, bo Ken ma małe, ale ja pierdzielę. Nic, naprawdę nic dobrego tutaj. Nic dobrego nie otrzymałem.
Nawet tu za bardzo nie ma nic wartego uwagi. No jest niby tu wpiki, ale... Okej. Naprawdę ten run jest... Po prostu można by go opisać jako średni. To jest taki typowy średni run. Chociaż szkoda, bo zapowiadał się ciekawie. Dobra. No nic, lecimy, może w Devil Roomie będzie coś fajnego. Aczkolwiek po ostatniej fazie, po ostatniej fali Devil Roomowej trochę straciłem. Morale moje trochę opadły, jeżeli chodzi o moją możliwość zrobienia fali Devil Roomowej. Jeżeli się zrespi jakieś ciężkie gówno. Ja nigdy nic nie wiadomo, może będzie coś prostego. No, come on, come on. Dobra. Okej. Bombowo. O, fuck. <laughs> Nawet ich nie zauważyłem. Przynajmniej nie trafili. Dobra. Czy tu coś jest ciekawego? Eye dropsy nam zwiększają ponad kapa nasz tear stat, więc jest ok. Dobra, pierwsza fala dosyć prosta. Pierwsza są zazwyczaj chyba prostsze. Takie mam wrażenie, chociaż chyba nie. Ale tak no przeważnie mi się wydaje. Jest taka możliwość, że tak faktycznie. Będę musiał zwracać uwagę na te fale, czy faktycznie tak jest. Bo może to jest prawda. Ale może mi się wydaje. Ale Monstro 2 nie powinien być taki ciężki. Aczkolwiek ja tak zawsze mówię, a okazuje się, że mam z nim problemy. Zawsze. Tak nie będę kłamał, no nie przepadam za tym bossem. No nie jest trudny, ale jest taki... Zawsze wydaje mi się, że robi więcej, niż bym się po nim spodziewał. Jeśli chodzi o bycie wyzwaniem dla mnie jakimś. Okej, nie było źle. I Devil Wave, okej. No dobra. Okej. It leaves. E, E, E. Jejku, nie lubię tych oczek. Nieraz się odsunę i dostanę i tak. Bo odsunę się nie tam, gdzie trzeba. Więc tak wiecie, odsuń się, jak cię atakuje i... Przecież się odsunąłem, ale no sorry, ale nie zrobiłeś tego tak, jak powinieneś. Źle się odsunąłeś po prostu. I tyle, i wal się. No, come on, come on.
Okej. No nawet z Eclipse sobie zawalczyliśmy. Ciekawe. Czy ja chcę Ocular Rift? Kurde, z jednej strony tak, ale z drugiej strony nie mam aż tak dużo zdrowia. Nie mam też żadnych innych itemów od Gapiego, więc nie będę brał Guppy's Heada, ale Rifta sobie weźmiemy. Zwłaszcza mamy nie najgorszy tier stat. Dobra. Karciochy jakieś tutaj mamy, które ja sobie przygarnę, szczerze mówiąc, bo mogą być ciekawe. Two of Clubs, popnę sobie od razu. A tutaj mamy co? Kolejne Two of Clubs. Okej. Zobaczymy, może coś dostaniemy na następnym piętrze, jakieś dodatkowe jeszcze bomby. Żeby się to nam bardziej opłaciło. Jezus Maria, ale gówno. Ależ, ależ gówno, naprawdę. Kolejny orbital. Bez sensu. O, blank card. O, blank card, blank card. Mogłoby być ciekawie. Tu mamy serducho, więc sobie tu mogę wejść za darmo. Dwa kluczyki, ok. A, dobra. Mógłbym kupić ten blank card, ale mam Two of Clubs, to nie wiem, czy... Nie wiem, czy sensownie, zwłaszcza że karty tu nie kupię, ale weźmiemy, zobaczymy. No, to jest za 12. Pff, okej. Spoko. A, to nic, popniemy sobie po prostu. Może dostanę jakąś fajniejszą kartę później. Na przykład Hierophanta, który też jest za 12. Two of Diamonds zresztą też jest chyba za 12. Albo może za 6, nie wiem. Nie pamiętam. Na Greed Modzie tak faktycznie, żeby to było zbalansowane, powinno być, szczerze mówiąc, jednorazowe, bo jest zbyt broken. No nie będę kłamał, teraz by mi się to arki przydało, jakbym mógł je faktycznie mieć. I tak bym go nie mógł kupić. A jakoś nie widzę tego runa, szczerze mówiąc. Ewentualnie jako Blue Baby może się uda. Aczkolwiek jako Blue Baby też tym bardziej tego nie widzę, bo się zrespię tylko z trzema serduszkami. No fuck. Ojejku, was nie lubię. Jezus Maria. Koniec. Ej, ja nie chcę umierać. Chciałem mieć fajny run wygrany, a tu idzie jak krew z dupy. No, nawet nie ma czego kupić, szczerze mówiąc.
No dobra, fajnie, że chociaż Rift robi robotę, ale... Dobra. Spoko. A wezmę z tą pigułę, może jest coś. Okej, balls. O, kolejne balls, dobra. Tears up, to nawet nam nic nie daje. One makes you larger, dobra. Nie ma co wydawać przesadnie dużej ilości pieniędzy w dwóch bloatów. Dwóch bloatów! Nie no, jaja sobie robicie, przysięgam. Już jeden byłby problemem, a dwóch bloatów. Ja rozumiem, że te Devil Fale mają być ciężkie, ale bez przesady. Trudniejsze niż sam Greed. <laughs> Okej. Jeden poszedł. A, fuck, creep. Dobra. Okej. Spokojnie, spokojnie. Devil Room. Krampus. Proszę cię, daj mi Lump of Coal. Dzięki. Okej. A jeszcze jedną. O, kolejne balls, ale fajnie. Dobra. Może nie będzie tak źle. Trochę się podleczyliśmy tymi pigułami. Kurwa, nie podniosłem tego pieniążka. Niedobrze. I tu już nie mamy nic. Okej. Okej. I jeszcze karta jest, kurczę. Jeszcze nie dość, że jest karta. Okej, ale to jest piguła. Chyba niezidentyfikowana, ale... Kurwa, I found peace, nieźle. Dobra. Ja bym to bardzo chciał kupić. Pępki, psy... A, fuck. Pępki samonaprowadzające. Nie podoba mi się to. Panie pępku. Oj, są pewnie... No, Envy na przykład jest między innymi jednym z tych bossów, którymi naprawdę fajnie się walczy, jak mamy, prawda, Voida, w sensie, no, wiecie, o co chodzi. No, Joker. Okej, łapniemy sobie Jokera. Okej, mamy spoko przedmioty. Dwa naprawdę spoko przedmioty. Dobra. W porządku. Wrócimy sobie do tego. Zrobimy sobie tak.
Balls? Please be balls. Speed up. Please be balls. Range, a to nawet nie ten. Nie tak jak trzeba to zrobiłem. Dobra. Jeszcze sobie kupiłem pigułę. Ale się nie naładujemy już, kurde. Nie przemyślałem do końca. I nie mam w ogóle pieniędzy, żeby płacić na... Dobra, nie będę już nic kupował. Nie będę już nic kupował, to teraz dostaniemy z boss to sobie po prostu wpłacimy, co nie jest dużą ilością niestety. Ja sobie najprawdopodobniej... Nie wiem, czy mielibyście z tym jakiś problem, żeby na przykład sobie poza nagraniem, poza odcinkiem zagrał na przykład Lilith Rana jednego na Greed Mode. Tylko i wyłącznie po to, żeby... Jest Baggy of Pills. Tylko i wyłącznie w tym celu, żeby nazbierać sobie trochę... No, liczyłem jakieś kurde Magic Mushroom. Żeby uzbierać sobie trochę... Nie chciałem. To było niechcący. Jeszcze rączki. Fuck, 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 fuck. Fuck, najgorsze jest to, że ja tego nawet nie chciałem robić. To był misclick. Kurde, nic nie wezmę stąd. Dobra. No fajnie, Magic Mushroom, szkoda, że go nie mogę wziąć. Chyba że mogę. Nie mogę. Dobra. Zresztą nawet jakbym mógł, to co mi po tym w tym momencie. Dobra. 12 coinów, ale jeszcze dostaniemy możliwe, że z grida. Bo tu jeszcze jest szansa, że się grid zrespina. W tym tutaj oto pomieszczeniu nawet dwóch się zrespiło, proszę bardzo. Co znaczy, że może zjedzą pieniądze z siebie, co mi się nie podoba. Fuck. O, tu dodging poleciał konkretny. Dobra, dropią dopiero z drugiego. Fajnie. Dobra, zawsze to wpłacimy te 18, jeżeli nie dostaniemy hita oczywiście. Dobra, nie jest źle, szczerze mówiąc. Z tych pieniążków powinna być szansa, że wypadną pieniążki. Dobra, dobra, dobra. Spoko, spoko, spoko. Dobra, ten rift nas ratuje bardzo konkretnie. Te monetki tak lecą w stronę tych riftów. A tu muszę tych kluczy postaram się porozwalać jak najwięcej, tylko dam radę, bo... O właśnie. Bo nie widzi mi się walka z masą goblinów gridowskich.
Okej. Dobra. Ładnie dodging poleciał. Okej. Warto zanotować, że Rift jest fajnym itemem na grida. Bo przy niektórych bossach nie robi dużej różnicy, przy niektórych nawet potrafi nam zepsuć, powiedzmy, podejście. A znaczy może nie zepsuć, ale chodzi o to, że po prostu walka może być troszkę gorsza z tego względu, a na gridzie widzimy tutaj praktycznie same pozytywy. Okej. Liczę, że tu jakieś pieniążki powypadają, ale nie. Okej. Wow, to było close. Dobra. Udało nam się no hit, widzowie. Co prawda nie będę kłamał, jest to po części zasługa... Jest to po części zasługa naszego Rifta, ale nie powiecie, że słabo. Jesteśmy prawie na 200. Mental jest tak przy 500 chyba, <laughs> więc jeszcze troszkę. <clears throat> No ale nic, zawsze tam kroczek bliżej do czegoś tam, powiedzmy. Dobra, także ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku z The Binding of Isaac Repentance. Cześć.